Witam Was, moi kochani. Dzisiaj, tak jak powiedziałem wcześniej, zobaczymy, jakie spalanie uda się uzyskać Mercedesem W220 320 CDI, rok 2004, jest to mój Mercedes. W jeździe miejskiej. Specjalnie wybrałem taką godzinę, a nie inną, żeby był duży ruch. Akurat jest godzina tam 14:15 z minutami, dzień powszedni, więc zobaczymy, jak wypadnie ten oto samochód. Jest dość ciepło, temperatura jest jakieś 21 stopni, więc żeby było jeszcze ciężej, włączymy sobie klimatyzację. Także uważam, że nie ma co przedłużać. Idziemy do auta i jedziemy, moi drodzy. Kluczyk. Zapniemy sobie pas. Zamkniemy wszystkie szyby. Włączymy sobie klimatyzację. Auto 21 stopni. Wyresetujemy sobie licznik. Dobrze, mamy wyresetowane. No i moi drodzy, możemy ruszać. Możemy ruszać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Normalna taka jazda, jak jeździłem tym samochodem, nie mówię tutaj typowo o mieście, chociaż to auto głównie jeździ po mieście. Znaczy głównie, no żona jeździ tym autem po mieście, także spalanie może być podwyższone, ale tak na trasie, jak się tym autem leci, to tak powiedzmy prędkości autostradowe to wychodzą w przedziale 6,2 do 7 litrów. No, więcej jak 7 litrów, mówię cały czas jadąc przepisowo prędkościami autostradowymi, to więcej ten samochód jak 7 litrów no mi jeszcze nie spalił, tak? Tu jest skrzynia pięciobiegowa, także optymalnie, optymalnie jak dla tego samochodu. No ale sam jestem ciekaw, wam powiem tego, klimatyzacja już działa, o fajnie chłodzi. 21 stopni jest na dworzu, ale jest tak naprawdę, jest taka pogoda, no dość, jest dość tak parno, tak praży to słońce. Deszcze mają być czy co. Zobaczymy, przejedziemy sobie przez ścisłe centrum miasta Żory, w którym się znajdujemy. I oczywiście będziemy jechali cały czas będziemy jechali zgodnie z przepisami. Cały czas zgodnie z przepisami. Czerwone światło, możemy jechać.
70 to 70. O, damy mu trochę miodu, damy. O, jest akurat już 70, wystarczy. No, także tutaj jedziemy tak zwaną Wiślanką, która przebiega przez Żory. No, spalanie obecnie Wam będę mówił, bo nie mam kamerki typowo na licznik, więc będę Wam mówił, bo przypuszczam, że pewnie Wy i tak tego nie zobaczycie, więc spalanie jest obecnie na poziomie 8,9 litra, jedziemy na piątym biegu. Z tą kamerką czołową to Wam powiem, rzadko kiedy nagrywam. Mam tą kamerkę, ale jakoś tak, no nie mogę się po prostu do tego przyzwyczaić, do tej kamerki. No, także bardzo Was proszę o wyrozumiałość, jeśli tam może nie wszystko będzie czytelne, nie wszystko będzie widoczne. Tu w telefonie ja widzę podgląd z tej kamerki, z tego obrazu, która nagrywa u mnie na czole. Na chwilę obecną mamy 8,4 spalanie, 34 km na godzinę. No ale wiadomo, światła, zaczną się światła, zacznie się ruch. No więc to spalanie na pewno na tym poziomie, przynajmniej w pierwszych kilometrach się nie utrzyma. Przejdziemy sobie pewien dystans i zobaczymy tak naprawdę, ile to wyjdzie. Powiem Wam już, ten samochód mam 7 miesięcy? 7 miesięcy. I tak jak na początku bałem się kupić S-klasy, bo to wiadomo, W220 jakie ma opinie. Tak teraz Wam powiem, jest to naprawdę udany zakup. Jest to naprawdę udany zakup. Bardzo wygodny samochód, bardzo komfortowy, bardzo dynamiczny, bardzo cichy w środku. Tutaj są podwójne szyby. Też w sumie o tym nie wiedziałem, bo myślałem, że tak naprawdę podwójne szyby tylko były w Mercedesie W140, a tutaj też są faktycznie podwójne, są podwójnie klejone te szyby. I stąd się bierze cichość w tym samochodzie i komfort podróżowania. No i wiadomo, 3.2 motor CDI, sprawdzony diesel Mercedesa, bardzo dobry. Czy ekonomiczny, to się okaże. Na chwilę obecną, moi drodzy, mamy przejechane 2 km od momentu startu. Spalanie jest na poziomie 8,6 litra na 100 km. Średnia prędkość 39 km na godzinę. Więc ani prędkość powalająca, wynik, no on tak widzę skacze 8,6, 8,7. Jeśli będzie wynik powyżej 8 litrów, to naprawdę Wam powiem, to będzie no rewelacyjny wynik. Przypomnę, że tutaj pracuje motor 3.2 CDI z automatyczną skrzynią biegów. Jedziemy z włączoną klimatyzacją. No i sam samochód ma ponad 2 tony. Przepraszam, 1900, zdaje się 50 km, czyli niecałe 2 tony. Jest to bardzo dużo.
Bardzo dużo na to, żeby taki wynik poniżej 8 litrów uzyskać. No i proszę, jak to wygląda w takiej jeździe miejskiej. Temperatura, poziom zużycia paliwa rośnie, średnia prędkość, kilometry na godzinę nam spada. Było 37, jest 35. No ale zobaczymy. Tu taki kawałek w sumie wybrałem przez całe centrum, żeby przejechać. Całe centrum przejechać, następnie na takie dzielnice pojedziemy, Żor, gdzie tam jest ruch największy, tak. Zresztą o tej porze jest w chwili obecnej 14:20, tam dwie, co no ruch będzie wszędzie, tak. Zaczyna się godzina szczytu powoli. Wyjechaliśmy z terenu strefy przemysłowej. Tam jest zlokalizowana strefa przemysłowa, tam są różne, różne firmy. Ludzie pracują tam od 6 do 14, pierwsza zmiana między innymi. No i ta zmiana właśnie się kończy. Wszyscy w samochody i wio. Każdy chce dojechać do domu. Na chwilę obecną mamy spalanie 9 litrów, równe 9 litrów na 100 km. Średnia prędkość nam spadła do 29 km na godzinę. Także no jest, tak jak powiedziałem, te parametry w takim typowo miejskim ruchu ulicznym będą się zmieniały. No na niekorzyść średniego spalania, tak, w tym momencie. No ale zobaczymy. Do celu mamy jeszcze kawałek. Mówię, przetoczymy się przez samo centrum. Obecnie spalanie 9,2, średnia prędkość 28 km na godzinę. No i nie zawsze będzie się tutaj dało osiągnąć dozwoloną prędkość maksymalną, bo w tym momencie jak tutaj jest 50 na godzinę, mamy 35. No i proszę, i znowu cyk, i znowu stop, i znowu stop. A proszę, gościu sobie kabriolecikiem ciśnie, no ale pogoda akurat na kabriolet jest idealna. Wiem, co mówię, bo sam mam kabrioleta i powiem wam, że jak jest tak temperatura powyżej 28 stopni w cieniu, to jazda miejska kabrioletem jest naprawdę męcząca, z otwartym dachem. Jest męcząca, bo to słońce naprawdę daje nam popalić w głowę. Ja jeszcze mam czarną skórzaną tapicerkę w tym samochodzie, w tym kabriolecie, więc też wam powiem, nie jest kompletnie nic przyjemnego. Co się dzieje na liczniku? Tymczasem na liczniku, moi drodzy, mamy 9,3 i 26 km na godzinę średnia prędkość. No jest tu naprawdę widać, tak jak widzicie, zakorkowany fest, auta z każdej strony, rzeka samochodów wlewa się na rondo z jednej, z drugiej strony, tu jeszcze jakiś autobus, tu to, tu tamto, tu piesi, tu rowerzysta. No i niestety tak to wygląda, jak wygląda. Na chwilę obecną spalanie 9,5 litra na 100 km, średnia prędkość 24 km na godzinę. O, tu będzie okazja może, żeby się wcisnąć na rondo. No. Jesteśmy na rondzie, także to już, że tak można by było powiedzieć, jest połowa sukcesu. No. Druga połowa jeszcze z tego ronda zjechać i jechać dalej. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Każdy chce na rondo wjechać. Tutaj kierunkowskazek damy sobie w prawo. Jedziemy na centrum. Jedziemy na centrum, zobaczcie, o tej porze jak to wygląda. No masakra jakaś. Jakaś masakra. Wygląda to na chwilę obecną tak. 9,7 litra na 100 km. Zużycie, średnia prędkość 22 km na godzinę. Czyli to, co powiedziałem, wynik poniżej 8 litrów będzie na pewno... Byłby to wynik marzenie, powiem tak. O. Byłby to na pewno wynik bardzo dobry. Czy będzie realny do osiągnięcia? Wątpię. Wątpię, aczkolwiek wszystko zależy od tego, jaki będzie ruch. Jak ruch będzie taki jak teraz, no to niestety to spalanie, wam powiem, nie będzie spadało. Na chwilę obecną 9,8 litra na 100 km, 22 km na godzinę średnia prędkość. Wszystko stoi praktycznie zakorkowane, mówię, tu rowerzysta, tu jakiś piechur se przejdzie przez pasy, tu autobus, tu taryfa, tu to, tu tamto. No i niestety tak to wygląda, jak wygląda. Powiem wam, nigdy, mając ten samochód przez 7 miesięcy, nigdy tego auta nie testowałem na takim odcinku, na odcinku typowo miejskim. Owszem, tam trasa, na trasie testować auto to się zdarzało, tak? Ile tam to spalanie wyjdzie? No bo każdy przeważnie patrzy, żeby to spalanie było jak najniższe, no. No a tu w tym przypadku zobaczymy, jak to wyjdzie. Na chwilę obecną jest to 9,9 litra na 100 km. Teraz skoczyło na 10 i 21 km na godzinę średnia prędkość. Przejechaliśmy 3 km. Od startu minęło 10 minut. Także no wam powiem, może to być taki wynik nawet i powyżej 10 litrów. No. A tak jak powiedziałem, motor duży, 3.2 CDI, przypominam. Samochód też nie należy do najmniejszych, bo W220 w normalnej wersji, nie longu, ma ponad 5 metrów, no i blisko 2 tony samej masy. No, zobaczymy, szanowni widzowie, jak to wyjdzie. Jak sam jestem, powiem szczerze, ciekaw. O, tu jeszcze jakiś Flixbus. Tu jest centrum przesiadkowe w Żorach.
Fajnie odremontowane. Kiedyś tutaj był PKS, ten PKS to była po prostu jakaś porażka. Takie stare, metalowo-betonowe wiaty. Syf, brud, no ale w końcu się za to gospodarze, włodarze miasta wzięli, no i to pięknie wyremontowali. Wiadomo, nie kosztowało to kilka złotych, nie było to tanie, no ale czasami warto zainwestować, żeby jakoś to centrum wyglądało, tak. Moi drodzy, na chwilę obecną 10,3 spalanie, średnia prędkość 19 km na godzinę, czyli coś ala jakby rowerem. <laughs> Niektórzy powiedzą, kurczę, przecież to taki samochód nie jest do miasta. Tak, nie jest do miasta, zgadza się. Aczkolwiek jest to bardzo wygodne auto i wbrew pozorom samochód jest naprawdę bardzo zwrotny. Tylko wiadomo, żeby tam tym autem zaparkować, musi być ten wymiar powyżej 5 metrów, tak, luka jakaś. No bo nie wciśniemy się tam tym autem, tak jak na przykład jakimś Fiatem Pandą czy innym takim tego typu samochodzikiem. No, spalanie nam troszkę spadło, moi drodzy, jest 10,2, więc spadło z 10,3. Prędkość nam średnia wzrosła do 20 km na godzinę. No, zobaczymy, co będzie dalej. Im więcej świateł, im więcej rond, im więcej skrzyżowań, no tym to niestety tak to będzie wyglądało. I zaś halt. 10,2 spalanie w dalszym ciągu, średnia 20 km na godzinę, 13 minut jazdy, 4 km przejechane. No ale jest, mówię, jest zatrzęsienie tych samochodów, szczególnie o tej porze. No wydaje mi się, że robienie takiego testu poza godzinami szczytu, no to by nie miało najmniejszego sensu, no bo to przelecieć przez miasto to można naprawdę w bardzo krótkim czasie, jak ruch jest znikomy. No ale tu nie o to chodzi przecież, tak? Tu se depniemy, żeby nie stać, skręcamy w prawo. Także o. 10,4 wzrosło spalanie. 19 km na godzinę średnia. 10,5 już jest. No, także to spalanie rośnie. Jedziemy 50 km na godzinę. Niecałe w sumie 50 km na godzinę.
Tyle, ile można, zgodnie z przepisami. Nic więcej, nic mniej. 10,6 już jest. Średnia prędkość w dalszym ciągu 20 km na godzinę. 14 minut jazdy. 4 km przejechane. O, patrzcie, tu będzie jakieś wesołe miasteczko. Tak, ja zawsze mówiłem, smutna wioska. No, ale dzieci na pewno będą miały radoch. I kolejne rondko. Kierujemy się w stronę autostrady A1 na zjeździe w Świerklanach, czyli tak naprawdę 500 metrów poza Żorami. No, ale panie kochany, wystarczy wyminąć delikatnie, pomyśleć. Bo nam spalanie wzrośnie, właśnie już wzrosło. Kierowco szanowny z BMW, 10,6 litra. Obecne spalanie 21 km na godzinę, średnia prędkość. No i tutaj, tak jak już tam widać, raczej będzie, mi się wydaje, ciągła jazda. No ale będzie to jazda z prędkości 50 km na godzinę, czyli tyle, ile obowiązuje w terenie zabudowanym, jeśli nie jest ograniczona prędkość poniżej 50 na godzinę, bo czasami zdarzają się i 40, i 30, i strefy wszelkiego rodzaju. No, zobaczymy. 50 km na godzinę, spalanie z 10,5 spadło do 10,3, teraz podskoczyło do 10,4, 15 minut jazdy, 5 km na godzinę, 5 km dystans przebyty, średnia 22 km na godzinę. Szału nie ma, powiem tak. Szału nie ma, powiem tak. Zapewne ktoś, kto by się chciał szybciej z jednego końca miasta na drugi dostać, pojechałby rowerem. Tylko że tu jest mały szkopuł, że nie każdemu rowerem chce się jechać. Wygodniej wsiąść sobie w S-klasę, w klimatyzowanym pomieszczeniu posiedzieć. Wygodnie, cichutko, mięciutko. Spalanie spadło do 10,2. 10,2 litra. 16 minut jazdy, 6 km przejechane, 23 km na godzinę średnia prędkość. Jedziemy około 57 km na godzinę. Obroty silnika około 1100 obrotów na minutę. Więc tak naprawdę silnik nie rozwija żadnej praktycznie prędkości obrotowej. Jedzie cały czas na takim popychu, na takim luzie.
A jak jeszcze jest z górki, to już w ogóle. O, moi drodzy, zeszło do 9,9 litra na 100 km. No bo to z górki, wiadomo, tak? Silnik nie musi ciągnąć. Rozpędem się toczy. No bo to jest tak naprawdę prędkość średnia 24 km na godzinę. No to nie czarujmy się, to jest zwykłe toczenie, no to nie jest jakiś tam oszałamiający wynik. Jest to raczej w mojej ocenie taka bardziej męczarnia niż jazda. No, jeszcze tutaj mamy czerwone światło. Ktoś tu, bo tu jest taka szkoła, ktoś tu ze szkoły wyszedł. Czerwone światło, 9,8 spalanie. Na światło zapewne podskoczy, chociaż muszę wam powiedzieć, że im ta jazda trwa dłużej, tym te wahania spalania są mniejsze. Są mniejsze. Bardziej się to tak wypośrodkowywuje. No i ruszamy w końcu. Spalanie 9,9 litra na 100 km. Średnia prędkość 23 km na godzinę. 18 minut jazdy, 7 km przejechane. Sami dajcie znać, co w ogóle myślicie o takiej jeździe. W sensie wiadomo, jak ktoś musi, to musi, no to nie ma odwołania. Ale moim zdaniem jest to naprawdę, wam powiem, z relaksacyjną jazdą nie ma to kompletnie nic wspólnego. Jest to po prostu taka męczarnia i dla auta, i dla pasażerów, i dla kierowcy, no bo z reguły, wolnego, wolnego, 50 km na godzinę, nie więcej. No jest to męczarnia, bo każdy wiadomo, jak wsiada do samochodu, to każdy by wolał sobie no jechać tym autem, tak? Jechać jak najszybciej, jak najsprawniej dojechać z punktu A do punktu B. No a tutaj to jest raczej mało możliwe w takim ruchu. Dobrze, popatrzcie, jedziemy 50 km na godzinę, za nami sznur. Tak, moi drodzy, jedziemy, jedziemy dalej. Coś tu musiałem niechcący nacisnąć i się rozłączyło. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie obcuję z tą kamerką na co dzień, więc czasami coś mi się może zdarzyć, przełączyć, przycisnąć i się kamerka rozłączy, tak? W każdym razie spalanie mamy na poziomie 10 litrów. Jedziemy dalej, 23 minuty jazdy, 9 km, średnia 23 km na godzinę. No, jesteśmy, moi drodzy, z powrotem. Także no, do celu już niedaleko zostało. Postanowiłem, że przejedziemy sobie do Intercars w Świerklanach. To jest tutaj zaraz za Żorami. Akurat to jest taki dobry odcinek, żeby go sobie przejechać w ruchu miejskim. Spalanie na poziomie 9,9 litra.
Więc troszkę spadło. 9,8. O, zobaczymy, ile finalnie uzyskamy. 9 km przejechane. O, w powalającym tempie 24 km na godzinę. 50 km na godzinę. Z taką prędkością jedziemy, bo tyle obowiązuje na terenie zabudowanym. Zgodnie z przepisami nie przekraczamy tej prędkości. Myślę, że to będzie wynik bardzo taki miarodajny, tak? Tym bardziej, że tak jak mówię, powiedziałem wcześniej, godzina jest 14 tam z minutami. Godzina 14 z minutami. Godziny szczytu, duży ruch. Także no, przypuszczam, że, znaczy, zdaję sobie z tego sprawę, że lepszego raczej momentu na pokazanie zużycia w typowym cyklu miejskim, no to raczej nie będzie. Jest to taka najbardziej optymalna pora do tego, żeby to pokazać. No, zbliżamy się powoli do celu. Zaraz będzie widać logo Mercedesa, genialnie kręcące się na dachu. No, jakbym miał taką możliwość, to bym sobie takie logo na własnej chacie zamontował. 9,6 spalanie, 25 km na godzinę średnia, przejechane mamy już 10 km w oszałamiającym czasie 25 minut, także no. Raczej powiem tak, chwalić się nie ma czym, jeśli chodzi o prędkość przelotu i czas tego przelotu. No ale tutaj no niczego innego o tym czasie się nie spodziewałem. Spalanie 9,5 litra wychodzi na 100 km. Także nie jest źle. W mojej ocenie nie jest źle. Zobaczymy, jak dojedziemy do końca. Przypominam, że klimatyzacja jest włączona. Jest włączona klimatyzacja. O proszę, dobry wujcio z Wuko wpuścił sobie samochód na rondzie, dzięki temu inny wyhamował. Dobrze, tu, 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 tu. Tu wolne, tu wolne. Dobra, jedziemy. Jechaliśmy bez oszczędzania auto, to znaczy nie, żeby cały czas dziadkować, jak najwolniej się rozpędzać. Nie, rozpędzanie było normalne, prędkość była normalna, taka jaka powinna być, taka jaką dopuszczają polskie przepisy. Także tu sobie może staniemy, proszę. Tam jest Mercedes. I tak, moi drodzy, ja wam może ściągnę tę kamerę i pokażę tak. Mam nadzieję, że to się uda. Tak to wyszło. 9,5 spalanie. Także myślę, że nie jest źle. Nie jest źle jak na taki duży samochód. Więc moi drodzy, 10, 11 km przejechane, 25, 6 minut jazdy, 25 km na godzinę. Nie jest źle, biorąc pod uwagę, że to jest naprawdę duży samochód.
S-klasa W220 3.2 CDI, także moim zdaniem jest dobrze. Nie ma może rewelacji, ale jest dobrze. Także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć. Moi drodzy, takie małe postscriptum będzie jednak, bo jadąc w drodze powrotnej, no i to jest w sumie ta sama droga, którą jechałem w tamtą stronę, to Wam powiem, że spalanie na chwilę obecną wygląda tak. Wszystkie parametry te same, klimatyzacja włączona, proszę bardzo, 20 stopni w kabinie ustawione, ruch taki sam, może nawet ciutkę większy. Spalanie wygląda tak. Jak dojadę na miejsce powrotu, to pokażę Wam finalnie, jak to wyglądało. W sumie powiem Wam, mogłem Wam od razu nakręcić drogę w tej i z powrotem. No nie pomyślałem o tym, mój błąd. W każdym razie mamy 17 km przejechane, 40 minut jazdy, średnia 26 km na godzinę, 9,1 spalanie. Zobaczymy, co będzie na końcu. Więc tak, moi drodzy, jestem na finale miejskiej podróży pod Galerią Wiślanka w Żorach. Tak to wygląda. 9,3 wyszło finalnie spalanie. No tam było trochę korków, trochę wszystkiego, także moi drodzy, no tak wyszło, a nie inaczej. Proszę. 9,3 spalanie ostatecznie. Po 19 km, 46 minutach, średnia 25 km na godzinę, 9,3. Dajcie znać w komentarzach, uważacie, że to jest dużo na S-klasę W220. Samochód ponad 5-metrowy, niespełna dwutonowy, silnik 3.2 CDI, automatyczna skrzynia biegów. Moim zdaniem jest dobrze, także dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.